Witajcie! Dziś dzień piąty i porozmawiamy o syndromie unikania. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat, który jest często spotykany u dzieci, czyli właśnie ten syndrom. Omówimy, jak niepokój może manifestować się jako unikanie pewnych sytuacji, zadań lub aktywności, a także jak możemy pomóc naszym dzieciom stawić czoła tym obawom. Czym w takim razie jest syndrom unikania? Jest to tendencja do omijania sytuacji, które wywołują lęk. To w zasadzie, wiecie, naturalna reakcja obronna, ale może ona czasami przekształcić się w mniej adaptacyjne zachowania. Dzieci na przykład mogą zacząć unikać zadań szkolnych, interakcji społecznych albo nawet codziennych czynności, które kojarzą im się z niepokojem. Na przykład będą mówiły, że nie chcą chodzić do szkoły, bo tam jest nudno, albo że nie będą jadły owoców, bo tam są robaki, albo będą bały się pająków, psów, bo one są groźne. Dlaczego unikanie jest problemem? Chociaż krótkotrwałe unikanie może pomóc dziecku poczuć się bezpieczniej, to jednak długotrwałe unikanie utrudnia rozwój adaptacyjnych strategii radzenia sobie. Wiecie, może to prowadzić do ograniczeń w nauce, interakcjach społecznych i ogólnym rozwoju. Jak więc pomóc dzieciom przełamać syndrom unikania? Po pierwsze, naucz dziecko, jak rozpoznać sygnały unikania w swoim zachowaniu. Pomóż mu zrozumieć, co dokładnie wywołuje jego lęk. Po drugie, zaproponuj stopniowe narażenie dziecka na sytuacje, które wywołują niepokój. Zacznij od mniej stresujących sytuacji, stopniowo przechodząc do bardziej stresujących, do takich wyzwań wręcz, tak? Po trzecie, zachęcaj i chwal dziecko za każdą próbę stawienia czoła swoim obawom. Oferuj mu wsparcie emocjonalne i praktycznie podczas całego procesu. Po czwarte, poćwiczcie techniki radzenia sobie. Naucz dziecko technik relaksacyjnych, takich jak głębokie oddychanie czy medytacja. Pracuj nad rozwojem pozytywnego myślenia i samopoczucia. I na koniec ćwiczenia praktyczne. Pierwsza zachęta to pomóż dziecku stworzyć listę sytuacji, które wywołują jego lęk, od najmniej stresujących do najbardziej. Drugie to zachęć dziecko do podejmowania małych, ale regularnych kroków w kierunku stawiania czoła tym sytuacjom. Po trzecie, pisz dziennik. Dziennik, w którym zapisujecie razem z dzieckiem osiągnięcia i przemyślenia dziecka na temat swoich lęków. Zobaczcie, jakie to proste. Dzisiaj omówiliśmy, jak można pomóc dziecku przełamać syndrom unikania. Pamiętaj, że każde dziecko jest inne, a proces ten może wymagać czasu i cierpliwości. Ważne jest, aby być wsparciem dla dziecka i świętować każdy mały sukces na drodze do większej odwagi i samodzielności. Życzę Wam wielu sukcesów.